Radiologia to dziedzina nauki, dziedzina medycyny zajmująca się obrazowaniem ciała człowieka, wykorzystując różne metody. Jedną z nich jest promieniowanie rentgenowskie, tomografia magnetyczna rezonansu jądrowego oraz ultradźwięki. I ja jako lekarz radiolog opisuję takie badania. Radiologia wykorzystuje trzy metody obrazowania. Jedną z nich jest ultrasonografia, która wykorzystuje ultradźwięki, rozchodzenie się i odbijanie, jak również rozpraszanie. Drugą metodą jest tomografia magnetyczna rezonansu jądrowego oraz trzecia to jest promienie rentgenowskie, czyli tradycyjna radiologia i tomografia komputerowa oraz angiografia. Metoda ultrasonografii fal ultradźwiękowych to jest potocznie zwana U S G. Przykładami takich badań jest na przykład badanie U S G brzucha. Wykonujemy je na przykład w przypadku podejrzenia kamicy nerek, kamicy pęcherzyka żółciowego i ona głównie uwidacznia tkanki miękkie. Metoda rezonansu magnetycznego głównie również też jest skierowana na tkanki miękkie i tutaj mamy pełen wachlarz badań, począwszy od całego układu mięśniowo-szkieletowego, jak skończywszy na rezonansie jamy brzusznej oraz innych części ciała. Natomiast tomografia komputerowa uwidacznia głównie też kości oraz narządy ciała i wykonywana jest na przykład w przypadku tomografii brzucha.